Cześć, witajcie, z tej strony JTK i dzisiaj zagramy sobie na czwartym tierze samolotem. Troszeczkę pokombinowałem i stwierdziłem po ostatnim odcinku z Hendelem, że zrobię sobie jakiś porządny samolot, który będzie dobrze latać, będzie strzelać, będzie zabijać, mordować i takie tam inne pierdoły. Tak więc zbudowałem pojazd na czwartym tierze, no i zobaczymy, jak się spisze. Wbiło nas na bossa przeciwko ósmym tierom, więc to już będzie jakieś wyzwanie. Jeden snajper, w dodatku latający. Na szczęście nie mają medyka, więc może nie będzie tak źle. No ale zobaczymy, zobaczymy. Ja nie chcę się też tam pchać, bo ten snajper i to SMG mimo wszystko troszeczkę mi przerażają. Gdyby to były 4 plazmy, nie byłoby żadnego problemu. Bo z plazmy jest mimo wszystko ciężko trafić latający pojazd, no a tutaj... Tak się patrzy tutaj po tych pojazdach, na przykład ten to jest... Na czwartym tierze, no to chyba gościu troszeczkę przesadził. Ten jest dosyć fajny. Tak sobie opancerzył koła dookoła, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mimo wszystko nie spodziewam się cudów, gdyż normalnie jak się grało ósmym tierem na chyba trzecie czy czwarte, to też się je rozwalało. Teraz mamy dodatkowo jeszcze czterech gości, więc tym bardziej będzie ciężko. No ale zaszalejemy. Może snajper mnie nie zdejmie, więc zobaczymy, ja się postaram tutaj jakoś tak bardziej skampić. Tego już tutaj jakoś jedziemy z większej odległości. Railego cisną i bardzo dobrze, no to też właśnie gościu nie żyje. Zdjął go snajper, on jest tutaj, to my sobie polecimy tam. Troszeczkę będę musiał popracować właśnie nad tymi silnikami. Jakoś je inaczej pomontować, gdyż jak widzicie samolot leci prosto. No właśnie, oberwałem. Oberwałem, ale dalej żyje. No i świetnie, rozwaliliśmy jednego. Lata mi się już troszeczkę gorzej, tam po prostu się nie popatrzyłem. Chyba od snajpera zarwałem, nie wiem, będziecie musieli sobie zastopować film, ja już nie wiem, od kogo zarwałem. No to pomęczymy troszeczkę tą plazmę. Jak widzicie, mój pojazd dalej może latać, dalej jest sprawny, mimo wszystko, że urwali mi tam trochę skrzydeł. To sprawdza się. Myślę, że jak będzie taka potrzeba, to zrobię do niego jakiś poradnik. A jeśli nie będzie takiej potrzeby, no to oczywiście nie zrobię. To już zależy od was, po prostu napiszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zróbcie to już teraz, żeby nie zapomnieć. No cóż, my strzelamy do niego, on teraz się na nas trochę uwziął. Mam nadzieję, że nas nie trafi mimo wszystko. O, teraz No, długo się go nawala, ja mam co prawda działka T5 zamontowane, ale to mimo wszystko trochę trwa. Dobra, rozwaliliśmy go. Teraz zostało jeszcze dwóch, przy czym jeden to jest snajper. Ale no zobaczymy, zobaczymy. A i nawet nie doleciało. To jest plazma, więc on nam dużo mniej zrobi. Tylko musimy uważać po prostu na siebie i tyle. Pięknie, pięknie wchodzą hity, tylko teraz trzeba uważać, bo on tutaj do nas strzela. Nie wiem, gdzie jest ten snajper, ja się boję głównie tego snajpera, że mnie tu zaraz zdejmie. No i 20%. Zostało nas dwóch i dwóch bossów. Jeśli snajper jest na tyle uszkodzony, że już nic nie może zrobić, no to wygraliśmy to, a jeśli nie, no to może być trochę gorzej. Okej, temu zostało 9%, ale dalej się wstrzyma. To muszę zrobić na nim kolejne kółeczko, czuję się jak jakiś bombowiec. Dobra, drugi zdjęty. A nie, było nas trzech, sorry. O, zginąłem, tak myślałem właśnie, gdzie on był w ogóle? O, nawet się nie okaże, tu on chyba jeździł na dole. W prawym dolnym rogu, nie zauważyłem. Ale już mogę powiedzieć, że samolot się sprawdza. Dobrze się nim lata, nawet jak tam zniszczą to przednie skrzydło. Zobaczymy, jak będzie na zwykłej bitwie. Gdyż boss battle, no to ciężko jest ocenić, prawda? Dobra. Już myślałem, że nas bije znów na bossa, ale na szczęście nie. Trochę bieda, bo nikt nie ma premium, dostajemy normalną ilość kasy, tak to się zawsze dostawało te 5% czy 10, a może nawet 20 więcej. Ale zobaczymy, zobaczymy. Tu nas powolutku wczytuje. Się tutaj patrzę na te pojazdy. Mam też w planach właśnie zbudowanie pojazdu T5, jakiegoś na gąsienicach lub też szóstki, bo T5 już chyba ostatnio był odcinek, to teraz może z czymś innym. Chyba nie mają snajperów, zresztą się nie popatrzyłem, zobaczę u mojej drużyny, czy jest jeden snajper. Jeden snajper, to u nich pewnie też jest jeden snajper, bo to tak dobiera. W sumie ten dół powinien sobie troszeczkę bardziej opancerzyć. Ja tutaj dałem 6 plazm. To są te piątki, jesteśmy na czwartym tierze. Klocki dałem T5 i T3. O, tutaj coś widzę. To się szybko porusza. O Boże, nie trafiłem. Ale on chyba jeszcze mnie nie widzi. O, już na pewno coś tam wyczuwa.
No właśnie, jakbym tu sobie zamontował SMG, to już by on nie żył, a tak to muszę się bawić z nim. Ale dostał. Co prawda za jakoś mało, więc jestem trochę zdziwiony. Ale poznęcamy się jeszcze troszeczkę nad nim. Kurczę, nie tylko to łatwo zniszczyć. Dobra. Ten już go rozwalił, to ja się troszeczkę zajmę tym, bo to jest SMG. A latające obiekty nie nienawidzą SMG. Czyżby gościu miał dwa fragi? Tak, dałem mu dwa fragi w sumie. Ajajaj. Dobra, polecimy troszeczkę tutaj, zespotujemy ich. Dobra, za zero, ale zawsze coś. Już się może wycofać w razie czego. Nie chcę oberwać z tego raila, bo ja czuję właśnie. Okej, trafiliśmy go. Zejdziemy mu tylko z radaru, żebyśmy nie byli zaznaczeni. Mam 3 jammery z tego co wiem. Tak, dwa z przodu i jeden jeszcze pod. Więc nie jest źle, szybko znikam w miarę. Im więcej im damy, tym szybciej znikamy z radarów. No i oczywiście im lepszy, no to jest oczywiste. Dobra, trafiliśmy go. Nie wiem co to jest dalej. Okej, chyba na tyle go pocisnąłem, że on już nie ma. Ma jednak broń, ale chyba tylko jedną. A jednak nie. Dobra, oberwałem. O kurde, no i to jest snajper właśnie. Chyba że mnie SMG zdjęło. Nie, snajper. No niestety. Będę musiał go jakoś jeszcze opancerzyć. Myślę, że pojawi się jeszcze jeden odcinek z tego pojazdu, a z mojej strony to już by było na tyle. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić łapki w górę, wbić na fanpage'a i takie tam inne pierdoły. Trzymajcie się, cześć.